No teraz.
Zapomniała o założycinie swojej.
No, no, znajdujemy się tu w trailerze u Sylwestra. Prawda? I tu miał dziewczyny z Chicago. Tak, Sylwek? I co?
Yeah.
Powiedz, co narobiły?
No, okradły.
W dokumentach grzebały ci?
No, w dokumentach wszystko.
Ale co, ale co narobiły na zewnątrz?
Nasrały dookoła.
O, dookoła nasrały. A dobrze, że w koje nie narobiły ci.
No mają szczęście. A będzie chyba powiesił własnoręcznie na gałęzi.
A nie, to byś na, na emigrację by zgłosił, nie?
No pewnie, że tak, to pojechaliby z nim jak, jak, jak nie wiesz czym.
No, zasranie dookoła trailera?
A, jeszcze grzebanie w dokumentach to pięć lat tego, za, za to drugie pięć lat to dziesięć lat.
A co tam robiłeś? Zupy im dałeś?
No chciałem dać przygotować śniadanie, rozumiesz, jak oni nie potrafili podejść do tego jak, jak ludzie, to ich sprawa, nie moja.
No, no widzę, o kawy narobiłeś, Sylwek kawy narobił dziewczynom z Chicago i...
No. No i ja im będę myślę gotował jeszcze.
Tak, jeszcze gotować im może, kurczę, no.
Cały nocleg, żeby spokojnie sześć spały, żeby nie musiały jechać, rozumiesz, zamiast wstać szybko, zrobić sobie śniadanie.
A ci skończyli już pod trailerem?
Nie wiem, jeszcze chyba tak.
Bo, bo tam asfalt kładli pod trailerem, wiesz o tym, nie?
Aha.
Może odjechać trochę tym trailerem, czy nie?
Eee, szkoda drzewa, bo nie zmieścimy na...
Co? A drzewa szkoda, mówisz?
No pewnie, że tak. Szkoda, że tamto z tyłu obcięli.
No właśnie, no, przydałoby się to drzewo teraz, nie?
Pewnie, że tak.
No, poobcinali drzewa, a teraz by się przydało drzewo, kurczę. Byłoby na... A na co one by się przydało te drzewo? No.
Słuchaj, osłona, kurde, to od słońca.
No.
Od wiatru, od wszystkiego, od deszczu, od śniegu.
No od wiatru. O tutaj właśnie te dziewczyny z Chicago, co były, tu yy, narobiły. O i tam miał je uwiązać, ale uciekły gdzieś, kurczę. Miał je na imigrację zaprowadzić Sylwek, no. No gdzie to, kurczę? Tyle im tu jedzenia, kaw narobił wszystkiego. One, kurczę, nasrały jeszcze mu tutaj, no. A tu pieski, o, a pieski musiały być na dworzu biedne, tak. I głodne są pieski, widziałeś? Piesenki głodne są?
Nie, w pokoju był, tylko był rano i wyprowadziłem.
Aha.
Jak było spojrzałem na stół, to czy tam się działo.
No, no. Włącz światło sobie, po co tak po ciemku?
No już nie, nie wystarczy.
No wiesz.
Jeszcze głupio pierdolili przed oknem, rozumiesz, kurde.
Co mówiły?
A co pierdoliły, rozumiesz, że kurde, że, że one pójdą na policję. No, <laughs> ja tylko czekałem, żeby poszły, ty.
Na ciebie?
No.
No.
Ja tylko czekałem, żeby one poszły te.
No to właśnie były właśnie dziewczyny z Chicago, w Amazonki, jak to mówię, ale to w jego wyobraźni.
Amazonki. Ja.
No i, ale w komputerach tak grzebały coś?
Były powyłączane na szczęście.
Aha, powyłączałeś, kurczę. I ile ich było?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób.
Sześć osób, tak? To te od generała?
Ja nie wiem, chyba tak. <laughs>
No to ładnie ci tutaj na, narozrabiały, no widzisz?
Tak kurde jego mać zaufaj. Za, zaufaj kurde młodzieży.
No, no.
A później mają pretensje, że nikt chyba jak autobusem podwieźć, ani samochodem, ani nic.
Autobusy te też ich nie chcą wozić?
No jak to mówić, w takich sytuacjach się wszyscy dowiedzą, to kurde, wszystkie dziewczyny kurde, to na rowerach czy na tym, rozumiesz, kurde, autobus nie weźmie i żaden prywatny samochód.
No, no, no.
A to pójdzie, ja to do, do dziennika podam.
Do jakiego dziennika?
No, do news.
<laughs> Poważnie?
A jak?
Ale jak, jak to podasz?
No podam normalnie, że zachowały się jak, jak małolatki, gorzej, kurde, przedszkolanki.
Tylko uważaj się, nie skalecz ty. Aha.
To jeszcze za mało.
No tu jest pizza. Pizza była dla, dla dziewczyn.
No było wszystko przygotowane, jedzenie specjalnie załatwił, poprzywoził, żeby wie, zjadły sobie jakieś śniadanie, się pożywiły i kurde, to, jak one miały to w dupie, to niech mają w dupie, no.
No, no.
Ja się będę o nie martwił, a sąsiadom się pizzę wydaje z głowy. No.
No nie, a pracownicy przyjdą przecież, nie?
O, aha.
A tam, a, a, a kto tam po dachu chodził?
No nie wiem, kto po dachu chodził. No chyba oni, z dołu. Ci, co robili dół.
A to też, to na, na dach wchodzili też?
Ale to nie wiem, tego chyba też w tych sprawach leży, żeby jakoś to mierzyli może.
<laughs> No właśnie.
Nie, te, te, a te opaski zakładali przecież.
Aha, opaski zakładali na dachu, no. A, a kto to był? Zna, znałeś ich?
Kogo?
No tych, tych, co robili tam.
Gdzie, pod spodem?
No.
Nie.
Nie widziałeś ich? A to z gazowni, czy, czy od...
Z elektrowni to było.
A to z elektrowni byli.
No.
I sobie poszli tak, nie?
No i to tak poszli, no co zrobić?
Bo widziałem, że lody jedli. Ty skąd oni mieli lody?
To jak nie kupisz pracowników, żeby coś sobie zjedli, rozumiesz, żeby się lepiej poczuli, lepsza praca i wszystko. Tak samo jak to pizza dla dziewczyn, rozumiesz, one w dokumentach przywracają komuś.
O.
Jest kurde, tak jak, jakby kurde ktoś ci w ryja strzelił.
Dobrze, że psów, psów nie ukradły i nie zabrały do Chicago. Ale by jaja były wtedy, co?
Ale był spokój.
<laughs> Byłby spokój?
Te kubki czyste, po co je myjesz jeszcze raz? One tu piły, tak? Z tego?
Tak, no wiesz, nie było ciepłej wody, wiesz?
Aha.
No.
A jest ciepło teraz?
Teraz już tak.
Pokaż. Zimna!
Ale zimna już, kurde, jak to była gorąca przed chwilą.
Jest zimna.
Jedna się pytała, czy możesz się wykąpać. Mówię, idź.
I co, wykąpała się?
Ja wykąpała się na dworzu.
Na dworzu?
O.
Poważnie? Jak? To dałeś jej miskę jakąś czy wiadro?
Dostała czyste wroty z domu od razu.
Aha. No jasne, no jeszcze tu się kąpały, kurczę, nie? No ciekawe.
Się życie nauczą. Ja też dostaję po, tak, po dupie po życiu, że czasami nauczą teraz.
No, no.
Mają szczęście, że dzięki tobie zawdzięczają ten ratunek. <laughs>
To jest czyste, Sylwek, nie myj tego już.
Słuchaj, ja sobie będę jest czyste, to jest czyste. Jak chcesz, to idź do tych dziewczynek do Chicago, <laughs> do Jorku.
Ale ty kawy, im kawę sypaną robiłeś, tak?
Tak.
Bo one chciały sypaną?
Tak.
Aha, myślałem, że normalną kawę robiłeś im. To one nie chciały normalnej kawy?
Nie chciały. To zrobiłem ze, ze, ze espresso i...
Nie, to jest sypana kawa chyba, tak?
Ta, ta, ta jest sypana.
Aha. A tylko cztery, a było ich sześć, mówisz.
Nie, ja się wypiłem chudy.
To ty wypiłeś te kawy?
No jak, już mam wypite.
Aha.
No jak się uczą życia, kurde, jak one chcą mieć tak dobrze.
No zgadza się, niech się uczą życia. A ta, z nią rozmawiałeś, ta, ta, ta Czeszka też była tu, czy nie? Nie przyjechała?
Była, była.
Była Czeszka też?
Szefowa, ta się popłakała, pierdoliła je.
Ta?
No, jak się dowiedziała też, że w dokumentach grzebały.
Aha. I gdzie ona ta Czeszka poszła?
Nie no, chyba z nimi, to jedną zabrała od razu.
Ta?
Aha.
To może wspólniczki były?
Ale...
Może ona nie była Czeszką?
Nie wiem, może była tu jakoś pokrewniona z, z Ukrainką.
Aha. A pewny jesteś, że ona była zmieszana trochę?
Nie pytałem, nie gadałem z nią. Tak byłem wkurzony, że widzę.
Dobra, Sylwek, nie, mu, nie myj tego cztery razy, kurwa, starczy. No. No dobra, to może ja wypiję kawy, nie, a będę jeszcze spać przecież, nie?
No właśnie, po co sobie jedno możesz...
A, a gdzie jest ta zupa? One tą zupę zjadły?
Nie, zupa włożyła do lodówki, gotowa była, mogły jeść. Wyciągnął tylko z lodówki i podgrzać i jadłyby.
Aha. A no jasne, zupa w lodówce, patrz, i się nie zarwało nawet. No, no dobrze, no. Ale nawet parówek nie zjadły.
No i to mówię, ona jeszcze chciała, żebym im gotował, ty wiesz?
Poważnie mówiły ci?
No, a nie, tylko tak się patrzały, kurde, gdy się dyskutowali, rozumiesz, to mają jedzenie zrobić, śniadanie. Ja mówię, no kurde, jak ja miał taką okazję się za darmo wyspać i rozumiesz, kurde, zjeść się tak za darmo, to ja bym, kurde, uwijał się jak zając.
To one tam spały na tej kanapce, tak?
Tak.
No to idziemy tu, zobaczymy teraz do piesków. Pieski też zmęczone są. A tutaj właśnie te studentki spały na kanapce. Ty, a to może nie były studentki?
Co?
A to może nie były studentki?
Nie, nie.
Ty, ty też nie wiesz, nie jesteś pewny nawet, nie? No dobra, to na razie damy sobie odbój. No i czekamy na studentki.
Bo teraz mamy kurde wodę.
O, nareszcie woda jest.